Tak to Olsza kumpel działa.
Co nie działa? Gdzie to się wkłada? No tu, nie pasi. Jak nie pasi? No wepchaj to. Nie wyjmiesz.
Brak skinów cię dobija? Link w opisie.
Nie mam czego? Wa- nie widzę. A, wady wzroku. Yy, nie mam.
Co Hania o mnie mówi? Mówi, że brwi jej pochwaliłaś? No bo to prawda! Serio! I później mi wysłała selfiaka i mówi: Nawcia, dzisiaj już w brwiach, pozdrawiam serdecznie.
Możesz, możesz. Możesz, Ganik.
A ja mówię, Bo bez brwi to wyglądasz jak plemnik.
Co oglądałem?
Dziś ten duży przed nami?
Mhm.
Wyżej, wyżej, wyżej.
Johnny, dzięki za czternasty.
Wyżej, będę wyskakiwał, wyżej, wyżej, wyżej. Lecę. Dobra, jestem. Zajebiście, zajebiście.
Kurwa, tu nie ma przelotu! Nie ma przelotu! Chłopaki, wysiadać!
Wercie, dzięki za dwa lata. Dobra P R gadka, no w tym jestem najlepszy akurat.
I co jest grane?
Co się dzieje?
Dobra, jestem idiotą, miałem słuchawki założone odwrotnie. I się dziwię, że słyszę po prostu... A.
O ty ku... <laughs> Ryszard! On po prostu siedzi na drukarce. Ja postawiłam lampkę tutaj, żeby mi świeciła, tak, w tle. A on wziął i łapą pc.
Ale ma echo ona. Rysiek jest dobry, bo Rysiek jest Remka. Rysiek jest dobry szpont, kurwa. Rysiek, jak byłem u niego, jak mi zapierdolił pazurem w brzuch, kurwa, to mi się z dwa tygodnie goiło.
To? <laughs> Jedna ręka? No dobra, no ciężko nie wygląda, no tak wam powiem. Uuu, jakie stopeczki ma.
I am Malenia, Blade of Miquella. And I have never known defeat.
Aż do dzisiaj, o. Dobra, zobaczmy.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Czyli to jest y, boss typu szybki. Dobrze.
Zamówiłem część do cosplayu, prawda? Pamiętacie, powiedziałem wam, że kupiłem część do <clears throat> jednego z kostiumów i tak dalej. I tam coś jeszcze domówiłem. Stała się sytuacja typu zamawiasz coś idiotycznego z internetu, a oni dostarczają ci to w najbardziej obvious paczce, jakie się, jak to jest możliwe.
Krzysiu, dzięki za dwudziesty pierwszy.
Stoi ten kurier pod, pod drzwiami i z taką poważną miną podaje mi to.
Cała walka jest zakazana.
Właśnie tam po to szliferkę wziąłem, wiesz? Jak nóż nie przejdzie. O kurwa, ten stół się wepnie! Kurwa! Stół się rozjebał! Stół pękł, kurwa, pękł stół!
No i uczestnicy wjeżdżają na bazę.
Nie wąchałem poduszki, na której siedzisz, ty to przeczytałaś. No nie wąchałem, no nie wąchałem, no. No ogarnij się, no nie, zachęcali mnie, ale powiedziałem, że przecież nie będę wąchał, tak?
Jest wyjątkowo szkoda Artura akurat.
Kto to Artur?
Odpadł.
A, ten co był w klatce?
Tak. Bliższy w zespole i tak dalej.
A, faktycznie. Dobrze. Będę tęsknił.
Kurwa, nie umiem tego zakrętu.
Kurwa,
No na, dwu, na dwójce musisz w to wjechać.
Ej, ja nie wiem, co on ma z tym, kurwa, z tymi ustawieniami tego.
Nie, no, jest zjebana.
Tych kierownic. On na każdej kier...
Puść mnie.
Teraz zaczynasz, Kuba, ten? Swoje ten?
No nie wiem, bo Pago, kurwa, wykur... stąd.
Pierdalaj, kurwa, cyganie jebany.
Hej, Jezus!
Wow.
Moje serce.
Polish esports pioneer Izak built an empire around his charismatic commentary. A former Counter-Strike pro, he transitioned to streaming and quickly amassed a massive community. But Izak didn't stop at esports. He crossed into mainstream sports, commentating every Poland match at Euro two thousand sixteen and joining Poland's national broadcast team for the two thousand eighteen FIFA World Cup. Today, Izak's unique blend of gaming expertise and football passion makes him Poland's ultimate digital sports voice, perfectly positioned to bring his electrifying style to the Polish national team.
Isaac, you look panicked there. Are you okay? How do you feel about being in Group C?
Um, yeah, it's a it's a European group, right? Uh, I just hope that Polish national team will play better uh, than I looked in this video, because comparing to all these great captains, um, I'm just a gamer, you know. I'm just a, a person who just sits by the computer and plays games, right?
Ale on dobrze gada po angielsku, jebaniec.
So yeah, I just hope that Polish national team will play much better than I looked in this video, and I hope that will show how passionate and how much we love football in Poland.
Widziałeś D L C nawet do Cyberpunka? Um, chyba to widziałem już.
Wstawaj, samuraju. Kiszak najebał bezbronnego me...
Dobra, kurwa.
Jak on ją kurwa trafił?
No, dawaj.
Dobra, kurwa.
No, dawaj, Karolinka,
Wzmocnienie, wysokim, no, szczęśliwa ósemka.
No,
Mister Twarz, nie bądź uszczypliwy, dobra?
Cię, ale nie spróbujesz bez wzmocnienia.
To scena pościgu motorówkami po kanale.
Let's go! Let's go!
No, a tutaj ciasno nie było, bo dosyć szeroko w wykonaniu e, właśnie Pago, to wcześniej byliśmy w stanie zaobserwować.
To jest suchar, to jest kurwa gównojad zajebany, upośledzony jebał.
Okej, okay, całkiem no, dosadnie powiedziane przez...
Fajne są te Team Radio, fajne to jest, że to jest ten podsłuch. To jest fajnie ogólnie zrobione. Kurwa, niech oni się nie kłócą w tym F jeden, ten Nitro, kurwa, z Demonzem. Muszę chyba zostać mediatorem, niech oni się, kurwa, pogodzą albo po prostu niech siebie, kurwa, unikają, ale niech nie odpierdalają, że ten, kurwa, nie będzie teraz jechał, ten nie będzie teraz jechał. Kurwa, takie fajne, kurwa. Coś nowego do chuja, no.
Samego Tuszola.
Na chuj to się kłócić, na chuj to się kłócić.
Ej, no bez kitu, jak nie widzę, kurwa, nigdzie.
Siatka mi za kurwa, rozumiesz, kurwa, siatka.
Powiem też coś ostro powalonego, to chyba to mogę zlikować, już to mówiłem u mnie na streamie. Mieliśmy na przyszły sezon.
To jest Marcin.
O, witam policjanta. Ty, to był policjant! Ty, to był policjant z komendy głównej! O, witam policjanta.
Czy bylibyśmy, czy nie, mieć pewnego sponsora, nie będę likować, no ale okazało się, że jest to firma turecka i w momencie, kiedy usłyszeli <laughs> w momencie, kiedy usłyszeli o, ca o całej dramie, to niestety sponsora nie ma.
Ślader, Dzinold. Ja pod konem zabiłem.
Ej, to jest niemiły klip. No patrzcie, miałem celownik na głowie.
Nie ma.
Ślader, Dzinold. Ja pod konem zabiłem.
No może na kręgosłupie.
No. Ja!
Ale będzie, lecę. <laughs> Nie no. Jak to się robi? Chwilka. O kurwa. Jeszcze jakbym wiedział jak. Niestety.
Stary, no nie wiem, no co ja mam ci powiedzieć? No zobacz, wchodzisz LOL Pros Ladder i nawet, nawet jeżeli nie musi być Polak. Okej, to ci bez teamu. Rider. Kto to jest kurwa Rider? Rider to ja kojarzę tego z W B W, co na wózku jeździł. To on? O Jezu, Rider, nie grasz kurwa za te słowa.
Ja to jakbym wjechał do Chin, to od razu sierp i młot na czole, kurwa. Stempel, hymn Związku Radzieckiego i kurwa Fing, pom, pang, pong, fara, pum, pem, pom, pe, shingon, ti haja, ciuma, te, tunge i kurwa byśmy poddymiali, chłopie.
Nie, nie puszczam, nie puszczam spermiary, nie, nie będziemy robić
Puszczaj spermiarę! Puszczaj spermiarę!
Ja mam krzywe palce, tak, no. Ja się śmiałam, że ja mam najbardziej prosty to jest ten palec, bo był złamany, a ten jest taki, patrz. Ten był złamany palec, a ten nie był złamany.
Mina prosto ma. Widzisz to?
Edziu, zejdź. No To też k***a zghostowałeś, szmato j***a, że mi pies k***a, k***a, no Edzia!
Przesada, nie?
Edzia! No słuchawki mi k***a ciągnie z myszkiem, no!
Leży snajper.
Kurwa mać! No!
No nie wiem, no nie widziałem, ja miałem.
No nie no, ginę z digla, k***a, ginę z digla, k***a! Nie da się grać to!
Chcecie galą podejść? Ja mogę wam dać smoka jeszcze, weź Antek ze smoka.
Smoka, Do okna zaraz
Macie, macie. Dajcie może galą, ja... Dobra.
Dojechał domek B.
Siema.
Co ty, ty?
Co ja?
No a kto?
To ty jesteś, ja cię znam. Ja cię znam, ja cię znam.
Wariat, wariat.
Wariacik, ja cię znam, wiem, kto ty jesteś.
Oj. Patrz, mam kielich, kurwa.
Co to jest? Skąd to jest?
No zajebisty kielich, co?
Z Harry'ego Pottera to jest?
Nie, z Niemiec.
Dobra, rozjebałem ten czołg chyba. Tak.
Nie mam do ciebie żadnego problemu, Diables. Nawet powiedziałbym, że możemy być dobrymi kolegami. Nie masz się niczego bać. Poczekaj.
Co to kurwa jest?
Da, хорошо? Wladimir? Da, ty знаешь streamer Diables. Da, nie strzelajcie w jego dom. Nie strzelajcie do niego. Da, spokojna. Okej, хорошо, понял. Widzisz, już, już jesteś bezpieczny.
Cyce, cyce, jak donice, najpiękniejsze w galaktyce, słodki też bardzo ładne, jasne rączki delikatne i potrafi
Flashbang. Rampa jest, da? Ramp, ramp.
Ona mi ogólnie kogoś przypomina, ale nie wiem kogo.
Spać Olsza.
Rozumiem. Okej, dobra, no to, no to chyba więcej nie ma co gadać.
Czy nie chcesz z nami posiedzieć?
Nie chcę, idę spać chyba.
Okej. No to gdzie myślisz, że siedzisz?
Negroni? How is it in uh, Negroni Chinese? How you pronounce it? Read this, can you read this?
Nigeloni.
Nigeloni? Nigeloni. Okay, Nigeloni. One Nigeloni. Thank you. Nigeloni good. In, but not order. Uh, Nigeloni. Mm. No, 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 no. Okej. Nigeloni. Mmm, ma, ma, ma mia. Good. <laughs> Ja pierdolę. Uh, okay, thank you so much.
Jest jeszcze Bladi, zobacz, jest jeszcze specjalne zaklęcie, jest jeszcze specjalne zaklęcie, na przykład, patrz, tu jest Kasia i pa. Do kuchni!
Ej, bo ja was nie słyszę.
Jak ja bym miała wyliczać, ile rzeczy ja ludziom w życiu postawiłam, <laughs> przepraszam, to bym oczywiście się do, nie doliczyła nic.
Krowie języki? Ja nie jadłam nigdy.
języki.
Jadłeś kiedyś?
Krowie języki?
No.
Krowie, krowiego nie, ale twój musi być niezły.
No.
Tym. Dawaj, Troj, za mną. Za mną.
Ja nie mam tego czaru!
To ja cię przyciągnę, czekaj.
Tutaj!
Chodź do mnie, Troj! Do mnie, moja desko!
Ale jaja, ty.
A co ty tu robisz, Kasiu?
Artusz! Lumen! Oculus! Anima! Vita! Kurwa!
Wszyscy rozjebali mnie na trzeźwo, a ta kurwa jest najebana.
Najebany bym cię jeszcze bez dwóch wiesz zrobił. Teraz dawaj wy.
Okej, bez dwóch wiesz?
Bez dwóch wiesz, dawaj kurwa szachownicę i na ślepo Tak.
Ale bez dwóch wiesz.
Rozjebie cię i tak.
Ty bez...
Rozkurwię cię.
Rozkurwię cię.
Ale bez dwóch wiesz?
Tak.
No.
No sto procent.
Masz szachownicę.
O kurwa, ty, no powiem wam, że mocno, mocno kurwa to się działo. Mocne te szoty.